Hej, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. Dobra, idziemy sobie jak zawsze dalej. Ym, grałem wczoraj o piętnastej dwadzieścia sześć, dwudziestego kwietnia. Dziś mamy... Zaraz wam powiem, którą godzinę. Powiem wam, że dzisiaj mamy sobotę i ten odcinek, który właśnie teraz nagrywam, będzie dzisiaj wrzucony, tak jak wcześniejsze dwa pozostałe. Dobra, no to idziemy sobie dalej. I mamy godzinę dziesiątą trzy i to już jest chyba raczej ostatni odcinek z tej serii. Właśnie. A to co kur... jest? Haha. Oczywiście, wiecie, przekleństwo jest cenzur- cenzurowane. <laughs> Dobry jest. Oh fuck. Aż level musiał skoczyć. trzydziesty pierwszy. Może masz jakieś mikstury dla mnie? Takie małe, okej, ale lepsze to niż nic. Mm, trzy. Mikstur w ogóle nie ma. Nie ma mikstur. A! Jeszcze jeden bobik idzie. Sorry, że powiedziałem tak bobik, ale jakoś tak. Bez urazy tam kogoś. Dobra. Czyli patrzcie, zabiłem tych pięciu szamanów i teraz właśnie będę wbijał, wbijał ich sztylety. Jakoś tak. Czy ostrza? Nie wiem, jak to powiedzieć. No ostrza bardziej chyba. Yy. No. Come on. Tak jest. Kto tam stoi? Pan Xardas się tu teleportował do nas. Jak miło. Czy on mi pomoże w zabiciu śniącego? Czy też nie? O, u góry widzę jego znak, jak wygląda śniący. Inaczej. Tu jest kilka korytarzy, zawsze nie sprawdzałem tak dokładnie, co w nich jest. Nie będę chyba sprawdzał, idziemy od razu.
Nie mamy wiele czasu, więc słuchaj uważnie.
Jak się tu...
Śniący jest już blisko. Wykorzystałem całą swoją moc, żeby się tu dostać. Przetłumaczyłem starożytne przepowiednie orków i odkryłem, o co chodzi z pięcioma sercami. Pięć serc należących do kapłanów, których pokonałeś, złożono w pięciu kapliczkach. Kapliczki można otworzyć, ale tylko starożytne sztylety kapłanów są w stanie je zniszczyć.
A ja je mam.
Musisz przebić serca kapłanów pięcioma sztyletami. Tylko w ten sposób uda ci się wygnać śniącego z tego świata.
Rozumiem.
Śpiesz się.
Przebudzenie demona odbędzie się już wkrótce. Szalony Cor Kalom i jego poplecznicy są już tutaj. Zebrali się w krypcie śniącego.
Przelałem już zbyt dużo krwi. Nie pozwolę, by ktoś mnie teraz powstrzymał.
Śniący staje się potężniejszy z każdą minutą. Nie mogę.
Co się z tobą dzieje?
Ja muszę.
Co musisz? To mnie zawsze dręczy w tym, tej, tej części. Bo nie wiem, o co chodzi. O, tu nie sprawdzałem, co tu jest nigdy. A wy? <laughs> Chyba też nie. Nieważne. Mm, czy teraz trzeba iść w tą, czy w tą, naprawdę. O, widzę, że idę źle. Ale może coś tu będzie właśnie ciekawego. Widzicie? Skrzynia. Pierwszy raz. O, i, i te. Mumie. Napój władzy. Ja pierdzielę, ja tu nigdy w życiu jeszcze nie byłem. Ej, za, albo nie, zanim ja pójdę zabić śniącego, ja, sobie, ja sobie tu obszukam wszyściutko. Patrzcie, jakie tu miksturki są. Lol, lol, lol. Ja pierdzielę. Opłacało się tu przyjść jak... Nie wiem co. Zobaczcie, ile tu będę miał. Ja, ale będę miał teraz siły, dużo, szok. No właśnie, to dobrze, potrzebne mi takie coś. Bo tam będzie, będą walki, nie? Aż przyjemnie będzie się topiło wszystko. Ale będę miał siły, kurde, będę miał damage. Damage, damage. A tu już są już normalne mikstury. Mm, może sobie zapalę światełko. Będę lepiej widział. O, mam teraz dużo many strasznie. I poczekajcie, jeszcze zanim stąd pójdziemy z tej, z tej komnaty takiej. <clears throat> No to tego. No już dobra, już nic. Tu jednak nic nie ma. Ale mikstury to trzeba wypić teraz wszystkie. Całe mikstury pijemy. Patrzcie teraz. P Z piętnaście. trzydzieści. O. Ło, ale P Z mam. Dobra, teraz jeszcze mana. Jeszcze za friko, bez żadnych nauk. Fajnie. To mi daje bonus do zręczności. Ło, a ile siły będę miał, kurde. Ile siły. Na pewno tu jest jeszcze coś więcej niż tylko ta siła. Kurde, o, fuck. Prawie dwieście siły. O, to jest moc.
Te miksturki mało mi co H P leczą. Regenerują. Dobra, nie, ja jeszcze nie idę. Miałem iść od razu na śniącego, ja jeszcze nie chcę na śniącego iść. Sobie tu poszukam rzeczy jakieś. Hmm, tak wyglądasz. Zaraz, zaraz się z tobą zmierzę. Mm-hmm. Tu coś też jest. Widzę ciekawego. Taka sama komnata, inaczej można powiedzieć. I pewnie takie same rzeczy w niej. O, ale znowu będzie dużo. Znowu będzie dużo rzeczy. Hmm. Bonus do siły, do zręczności. Ho, ho. Z tego co jeszcze słyszałem, gdzieś tutaj jest ukryta yy, taka komnata, że jest pełno miksturek. Całe, całe komnata w miksturach. Tylko nie wiem, gdzie to jest, nigdy tego nie widziałem. Ale chyba tego raczej nie znajdę. No ale trudno. Zaraz się napiję, będę miał jeszcze więcej życia. I jeszcze więcej many i siły i peżeta. <laughs> Już to mówię znowu. Ale nie, zadowolony jestem naprawdę, bo grałem w tą gierę i co? Tyle razy. I już mówię to też tyle razy. A co? A nie byłem tu nigdy w życiu chyba. Od razu na pałę grę przejść tylko. Lepiej sobie poszukać coś. Na tym let's playu tak dużo odkryłem. No co? P Z, P Z, P Z, P Z, ty. Dobra, ja chcę jeszcze many trochę. Aż się tak dziwnie... Napój władzy. I siła jeszcze. Sprawdźmy teraz. Wow, prawie dwieście siły za dwa. Kurde, to jest potęga. Da się mieć jednak bez kodów tyle. Zawsze gierę na kodach przychodziłem. Znaczy, przeszedłem już grę bez kodów i teraz przechodzę ją znowu. Ale mówię, że zawsze jak... Zawsze na kodach sobie grałem. Bo mi się nie chciało. A bez kodów jest o, o, sto razy przyjemniej. Hmm, nie wiem, czy tam iść. Tamtą przyszliśmy. Przyszedliśmy. Dobra, pójdziemy może sobie tędy i tu chyba będzie... Z tego co pamiętam, tutaj ktoś będzie chyba. A może się napijemy nawet miksturki, bo przecież mam. O, jeszcze do bonusu zręczności, właśnie. Jeszcze zręczności będę miał dużo. Wow. Wolę ten napój, napojek i speed. Tu chyba będzie gdzieś jakiś strażnik świątynny, czy mi się tutaj... O, dobrze zapamiętałem. Fanatyczny. A jaki, jaki fanatyczny to jest? A... Jaki? Muszę przeczytać. Apokaliptyczny. Apokaliptyczny. Jakiś dziwny.
Kurde, jak, jak wpadnę, to się zabiję. No dobra, już trudno, bo tutaj gdzieś komnat... Chciałem znaleźć tą komnatę jeszcze kiedyś miksturkami, ale nie znajdę chyba. Bo tu na prawo już jest... Zobaczcie, będzie nawet chyba filmik teraz. No, coś pominąłem go niechcąco. Tam już jest śniący. Ale żeby nie było tak nudno, to, to jeszcze tam nie wejdę. Słyszałem kogoś. Czyżby, czyżby ktoś do mnie biegł? Oczywiście. Tak, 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 sam mam zabić dwóch. Wystarczy, że jeden jest taki dobry. Przynajmniej mam mikstury teraz. No dobra, światełko mi widzę, że zniknęło. Czyli tu są same wejścia do, te, do tego głupiego śniącego. Nie, nie chcę do śniącego jeszcze iść. <gasps> Spadł mi się zabił chyba. Oj, Bezi, Bezi, se przypomnij, jaki byłeś na początku, żul. O, dobry trik. Gdzie tu może być ukryta kom-, te, ta komnata z miksturkami? Nie wiem, tu na pewno jest takie coś. Czy to w Gothicu dwójce? Nie, w jedynce. Hmm. Nie ta mikstura, co ja robię? Co ja wyprawiam? Co ja wyczyniam? No głupi śniący tu. Xardas se idzie spać. Go zabił. Może tu jest jakiś przełącznik? Naprawdę. Nie mam pojęcia. Co ja robię? Wbijamy tu. Nie, dobra, idziemy do tego śniącego w końcu. Biegniemy. Tylko nie wiem, jak ja sobie tam dam radę. Tam jest pełno tych, tam jest korkalom, strażnicy. Jak będę wbijał kapliczki, będę, będę miał, będę miał jakieś przeszkody pewnie. Jak będę mu te serca przedziurawiał i będę was też chciał przeprosić, że bo na filmiku znowu nie będzie widać, znaczy na moim tym let's playu, na moim filmiku nie będzie widać, nie będzie widać, jak zabijam śniącego. Znowu, bo Fraps nie, nie obejmuje. Nie, nie, po prostu nie nagrywałem, nie, nie chcę się na, na necie szukać tego. Więc naprawdę, sorry. Musicie jakoś wybaczyć mi, poczekajcie. Zanim pójdziemy tam. A śniący to gdzie?
O jest, zobaczcie. I te o, w, w obozu na bractwa się do niego modliło. Myśleli, że to jest jakiś Bóg dobry, a to jest demon pieprzony.
Nareszcie znów się spotykamy. Mój pan uprzedził mnie o twoim przybyciu.
Nie ma napisów.
On potrafi wyczuć, że jesteś w pobliżu.
Wkrótce znajdę się bliżej niego, niż mógłby sobie tego życzyć.
Nie pozwolimy, byś pokrzyżował nasze plany. Świat doświadczy wkrótce przebudzenia wielkiego Odkupiciela i nikt nie jest w stanie temu zapobiec. Wszyscy niewierni zapłacą słoną cenę, a ty będziesz miał zaszczyt być pierwszym z nich. Śniący, zbudź się!
Ty gnoju parszywy. Come on. Come on, everybody. Lepiej nie zapisywać gry. Kurde, on będzie mi to cały czas zrobił, ja zapisałem grę już tutaj. Dobra, trudno. Czemu ja go atakuję? Nie mogę nic zrobić. W dupie mam, zapisuję gierę. Hehe. Padnę, padnę, padnę. A teraz jak będę wczytywał, to też będę chyba padał, mi się zdaje. Udało mi się! Udało mi się! Co za pieprzony fart. Opętany nowicjusz. No wiadomo, że, że są opętani oni. A może go tak z łuku ścisnąć, gnoja? Ja, ale te miksturki po stówkę mi mało dają teraz. Zobaczcie, ile muszę wypić. Jak mam tyle P Z, to to ja się nie dziwię. pięćset siedemdziesiąt siedem. Dobra, pokonamy was. Widzę, że widzę, że jesteś odporny na tą, tą kuszę. Ale tak będę, ale tak będę mógł ich przyciągiwać do siebie. Albo dobra, będę jakoś ich zabiję. No, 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 no. Powoli ich zabiję tak sobie. Nie musicie być cierpliwi.
Zanim on wyjmie ten, ten swój mieczyk, to już leży. Idiota. No zamiast pomóc mu, to się modlą. Módlmy się. Módlmy się, aby nasz kochany śniący się nad nami zlitował. Aby dał nam naszą łaskę. <laughs> No dobra, spokój. O, szalon... A, szalony korkalom. Wow! Ten będzie mnie rzucał jakimś... Palę się, fucking man! Kurde. Ty... Ty debilu głupi. Ale fajne efekty do let's playa. Teraz tylko, tylko jakoś zabić dziada. Pieprzony dziad. Może tak kuszą go. O, o, dobrze, dobrze. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Lepiej sobie zapiszę tu grę jak coś, bo ten śniący mnie strzela, będę się jarał. Wow, chciałby, chcielibyście tyle doświadczenia dostać z jednego kolesia? Jak, jak, sobie tutaj do, jak sobie tutaj dojdziecie, to dostaniecie. Palę się! Lepiej uważać, bo to jest chory śniący. Dobra, gitara, gitara jest. Ja się tak nie będę z tobą bawił, śniący. Panie wielki demonie. Panie ty, mój kochany, kocham cię. Mm, gitara, może sobie jeszcze zażyję dawkę szybkości. <laughs> Sobie grę zapiszę i jedziemy z tym koksem. Trzeba przebić mu tych te pięć kapliczek, będzie filmik, którego nie będziecie oczywiście widzieć. Przykro mi, I'm sorry. A jak do niego podejdę, to, to chyba zas. A jak do niego podejdę, to on, to on będzie, to on będzie zasypiał. Znaczy, mój. Nie, ja wiem jak to zrobię, będę po prostu... To, to mi trochę, to mi troszeczkę zajmie czasu, no bo będę tak po jednej kapliczce i co? Będę musiał uciekać, bo ten będzie mnie strzelał jeszcze. Leci!
Leci następna. A! A! Meteoryt we mnie leci, nie? Dobra, mamy jedno serce przebite. Czas na kolejne. No, strzel co jeszcze raz. No, jeszcze raz strzelaj. No, no, nie patrz się na mnie, ty debilu. I tak się... A, to tu jest ta kapliczka, sorry. Poczekajcie, niech strzeli jeszcze raz. Szybko, nie ma czasu, speed! Yeah. Yeah, everybody. Come on, demon. Demon się spalił trochę? To jest właśnie Uriziel, tak? To jest potęga Uriziela. Ała! Korkalą se leży. A ja dla ciebie, a ja dla ciebie przyniosłem jaja pełzaczy na początku. To było dawno temu, a ty co? Tak się mi wdzię-, tak mi się odwdzięczasz? <gasps> Zapiszę grę, tylko nie wiem, czy teraz czasem nie zbugowałem giery. Przestań się palić! Dobrze, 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 dobrze jest. Ucieknę. A bo to jest książę demonów i dlatego taki mocny. No. No weź, zdycha i nie mam czasu się bawić z tobą w ciuciu babkę. O! Dobrze to wyczarowałem, nie? Jak na razie to widzę, że mnie strzela. Bo znikł idiota gdzieś. A przecież zasięg widzenia tam chyba ustawiam, ustawiam na sto procent takiego. Jak jest taka opcja w ogóle? No jeszcze pięć napoi. A już trzy kapliczki przebite, jeszcze tylko dwie. I nara śniący. Strzelasz? A to nie strzelaj. Oj, strzelił jednak. Kurde, teraz nie wiem, jak się teraz wydostanę z tego. Bo będzie mnie jeszcze, jeszcze raz mnie strzeli teraz chyba. Oj, oj, oj. On tańczy inaczej. O jest, nie palę się, dobrze. Odporny jestem teraz na tą magię. Ale fajne efekty, naprawdę. Jeszcze jedna kapliczka. I mam, i mam go w dupie.
Będziemy mu robić kombosy. A, oszukałem cię, gnoju. Chodź tu. No nienawidzę się z nim bić. Spike on jest mocny. Zobaczcie, jaki on jest mocny. Ajajaj. Lepiej zapisać grę, bo nie wiadomo, co się tu może wydarzyć jeszcze. Ty strzelasz we mnie? Co nie trafiłeś. I koniec! Koniec! Oczywiście nie widzicie tego filmiku, przepraszam was. Mówiłem wam o tym, że tego nie obejmuję. Ja sobie obejrzę filmik. Szkoda, że kurde tego nie będziecie widzieć, ale na pewno to widzieliście już. sto procent daję. Co niektórzy, co przeszli grę, tak?
Po powrocie śniącego do jego piekielnego wymiaru znów ujrzałem światło dzienne. Magiczna bariera runęła, ale moja przygoda miała się dopiero zacząć.
Czy słyszeliście? Zacząć. No i dobra, tu lecą napisy. Więc nie będę ich ciął, więc robię tutaj ujęcie i za chwilę się spotkamy w menu gry. Dobra, jesteśmy znowu w menu i skończyliśmy sobie w końcu tego Gothica. Odcinków mamy trzydzieści siedem ogólnie. Czy nie, dobrze, źle mówię? trzydzieści osiem, bo siódmy nagrałem wczoraj i pra, pra, jak, jak to powiedzieć wam? Prawdopodobnie ten odcinek będzie dzisiaj wrzucony. dwudziestego pierwszego kwietnia, sobota, godzina godzina dziesiąta trzydzieści jeden mam na stoperze.
No i teraz właśnie skończyłem tą grę i będę teraz robić formata y, kompa. Sobie wgrywam Windows siedem. I tego. I spotkamy się w Let's Playu Prison Break The Conspiracy, tak? Mam nadzieję, że gra wam się podobała cała. Jak ktoś dopiero ogląda ten odcinek ostatni, to może sobie zacząć oglądać od nowa wszystko, nie? Ja się bawię, ja się nie wiem, czemu bawię po menu. E, tak se patrzę. Dobra, to, no to, to na tyle. Mam nadzieję, że seria wam się podobała i że była wyjebana w kosmos. Dobra, narka wszystkim.